Widzu, dzisiaj sobie obejrzymy gierkę pomiędzy Beifengiem a KATEVOLVED. Beifeng, czyli oczywiście najlepsza qiyana na świecie i KATEVOLVED najlepsza Katarinka na świecie? Nie wiem, to jeśli o to chodzi, to jest tyle dyskusji, bo nie wiem, widziałem jakieś komentarze, że KATEVOLVED najlepsza Katarina, jej! A później jakiś gościu mówi jakieś chińskie niki, mówi, że on jest lepszą Katariną i po prostu takie głupie gadanie, ale widzowie, koreański serwer, czyli koreańskie 1v 5v5 na midzie, Aramek potężny i wygląda na to, że Pantheon sobie zdeda i Ezio dostaje First Blooda i to jest naprawdę potężne, kurde, jak na bocie.
打不过啊，
AD Carry dostanie First Bloodzika, oni lubią, uwielbiają się napieprzać na dolnej alei.
不会啊，
No to może być, kurde, nieciekawe. I już mamy taki start niestandardowy na midzie, bo obaj gracze mają po pół HP i Katarina też zaczęła z E, co ciekawe, i zdobyła killa i drugiego killa i po prostu sobie oddaszowała. Ja pierdzielę, ja bym nie chciał być teraz Beifengiem.
他们打这一不带来，
3-0 na starcie. Katarinka jeszcze dwa kile. No o czym, co się może wydarzyć?
我一直传，
Ona ma 600, jeszcze asystę dostała, to może mieć 700 golda, to chyba jakiś Shin nawet wleci od KATEVOLVED.
两个头盘的，
Runki na Qiyanę to widzicie tutaj w lewym dolnym rogu, a Katarinka KATEVOLVED to bierze te standardowe runy pod Conquerora, żeby po prostu lecieć Divina, widzowie, no bo niestety Katarinka pod Divina jest teraz taka Kurde, ja się ogolić muszę, what the fuck. Katarinka pod Divina jest taka giga mocna. O, jest Shin, no to <laughs> o kurde, no nie chciałbym być w skórze teraz Beifenga, naprawdę. No ale dobra, widzu, jest jak jest, przepuszował linię, cofnął się do bazy, taki szybki eco recall tak zwany.
今 年要帮出门，
Kontrol wardzik i w sumie na nic nie miał hajsu, ale musiał odnowić sobie HP i w ogóle.
你 不在，
I teraz KATEVOLVED będzie slow pushować, żeby jak najwięcej minionków stracił Beifeng, bo jakby miał wave clear taki giga potężny, to by to walił na pałę, <clears throat> ale jest drugi level, więc żaden champion nie ma potężnego wave cleara, więc po prostu sobie last hituje. Kanonek zostanie wzięty, bardzo dobrze. A nie, Katarinka ma inne runy, ma Resolve'a, drzewko zielone i tam ma Bone Plating. Na Qiyanę to się opłaca, na Fiza też się opłaca właśnie Bone Plating. Są takie czempiony, gdzie po prostu jak nie weźmiesz danej runy albo summonerki, no to trochę trolujesz. Na przykład, nie wiem, na Lissandrę bierze się Cleansa, na Zoe bierze się Cleansa, coś takiego i tak samo jak tak samo na Qiyanę bierze się na przykład Bone Plating właśnie, widzu kochany. No i dobra, zobaczymy, co się tutaj stanie w tej gierce. No Katarinka, tak jak mówię, ma gigantyczną przewagę i od razu Rom leci. Przeczytała Eliskę, że będzie chciała być na górnym krabie i Maokai sobie Zajmie tego krabika, a beifeng w tym czasie pusznie i może coś na bocie będzie chciał zrobić, <clears throat> bo tutaj nie ma co O jejku, jeszcze Neeko, o właśnie, pa, Neeko, <clears throat> która będzie zmieniona w następnym patchu. Przyszła właśnie na mida. W ogóle Neeko na supporcie, to też jest ciekawe. A po prostu kiwka W przez ścianę. No i znowu trzeba będzie się cofnąć do bazy, chyba że tutaj coś na bocie jeszcze poszuka, ale raczej ja bym się recallował, bo to jest takie... No właśnie, ja bym się po prostu recallował. <clears throat> Albo nie, jednak nie, bo patrz, idzie Neeko i dwa Maokaje, czyli jeden to jest Neeko, jak wszyscy wiemy. No i kurde, jednak się opłacało czekać, ty. Maokai zginął, ale chyba i tak nie będzie warp, chyba że jakaś kiw... O kurde, ty, to jednak warp, o ja pierdzielę. Właśnie dlatego nie mogę wbić Grandmastera. Bo ja bym się po prostu cofnął do bazy. <clears throat> A tutaj wszystko było wiadome.
你来搞我，
Maokai przyjdzie na bota, będzie chciał zabić biednego Varusika z biedną MF-ką. <clears throat> A beifeng mówi, nie na moje warci, kurde. No i w sumie MF-ka i tak zginęła na jego warcie. <clears throat> Ale przynajmniej coś z tego zdobył, dostał killa i asystę. No i już ta gierka nie wygląda aż tak źle, widzu. Varus ma 2-1, chyba tam nawet dużo właśnie, prawie dwa razy więcej farmy od przeciwnego AD carry, więc bardzo dobrze, bardzo dobrze. I teraz beifeng leci na mida z powrotem. Wracamy na mida, widzu, nie ma co kombinować. Jeśli jesteś midlanerem, wracaj na mida, <clears throat> a nie romujesz jak jakiś dzban ciągle. Tylko właśnie, pofarm sobie na midzie i znowu mamy <laughs> chyba dopiero co mamy takie normalne lane'owanie. <laughs> Obaj midlanerzy są na tym midzie. Tylko właśnie, katevolved no ma tą przewagę mimo wszystko.
还是先换分 分的呀，他有点刺客之魂呀，他是出 这种装备。
Shin i dwa miecze. I beifeng po prostu stoi sobie z tyłu, nawet nie próbuje jakoś ogrywać z tego, co widzę, tylko po prostu farma, farma i wszystko git na chillku. Bye katevolved, ładny, malutki trade'ik, ale mały to nie znaczy, że słaby. <clears throat> Nawet małe rzeczy potrafią być dobre, widzowie. Chodzi mi oczywiście o trade'y, ty nie myśl sobie o jakichś innych rzeczach. No i co teraz, widzu, byś zrobił w tej sytuacji? No nie wiem, no myślę, że po prostu właśnie trzeba last hitować, bo ta Katarinka, no jest giga do przodu, albo to jest jakieś gówno na Katarinie, że możesz ją zoutplayować, <clears throat> ale to jest katevolved, co ma nawet dobre win ratio, kurde, w tej Korei obecnie ma 669 LP-czków i nie wiem, czy jest target banowany, bo ostatnie gierki to były jakieś, nie wiem, jakaś Ahri, jakaś Zoe. I tutaj jakiś poke, okej, wyszło, pół HP Katarinka.
No dobra, więc jakiś tam pazur jest pokazywany ze strony Beifenga, ale tutaj się szykują na dive'a, ale Niko widzę na minimapie. Czy ja nic nie zasłaniam? Nie zasłaniam. Niko tam zespotowała Eliskę i Eliska teraz będzie coś chciała zrobić na bocie, bo Eliska to jest topowy dżungler, jeśli chodzi o dive'owanie. Po prostu ten champion jest stworzony, żeby dive'ować. <clears throat> I tam gdzie można, tam gdzie jest nastakowany wave'ik, jakieś 2-3 nastakowane wave'y, to tam przychodzisz Eliską i po prostu dive'ujesz przeciwnika i się nie przejmujesz. O, tutaj chyba za bardzo, co? O, jeszcze turret! No okej, to było ciekawe, bym powiedział. Nie no, zjebał w chuj, ty, trzeba to sobie powiedzieć.
我这波有 点 越位啊！
To, że jest najlepszą Qiyaną, nie znaczy, że nie popełnia błędów. Ja popełniam ich na przykład w chuj. I zdarza się widzu każdemu. I teraz katevolved zobaczył Eliskę na bocie.
该越了，主要 他骸骨好了，我 一直看到他骸 骨CD，
Właśnie o tym, co mówiłem, że Eliska lubi dive'ować, a Katarina również czyta po prostu, wie gdzie być.
我在上后 面他 骸骨好了，我就感觉 杀不了了，
<clears throat> Ale chyba trochę spóźniona. Nie, nie spóźniona. Widzę na minimapie, że <laughs> już double kill jest robiony.
想 走我都走不 了了那种感觉。
I chyba nawet triple kill, bo Eliska 10 HP, ale raczej to jest kwestia czasu, kiedy zginie. Jeszcze na topie zginął jego top laner. I jednak Eliska przeżyła, okej, ciekawe. Tutaj Niko na low, więc coś tam beifeng weźmie dla siebie. Fajnie, fajnie, zajebiście. Tylko Katarinka ma 5-0, to niedobrze. Ulti już ma dostępne właśnie, bo tyle resetów. I jak teraz beifeng zginie, to o ja...
哎，兄弟，早点过来！
Uuu! Uuu! Holy, co jest? Kurwa, ty cofaj mi to! Jakie szybkie Katarina palce!
哎，兄弟，你早点过来！
O kurde, ale ja bym sobie pograł katą, widzu. Ja pierdzielę, jeszcze fleszyk. Ej, ten katevolved to jest jakiś król.
这蜘蛛早点 过来补 一下啊，兄弟！
<laughs> Ty, ja nie wiedziałem, że on tak dobrze gra. Aż mam ochotę katą. Nie, ja dzisiaj gram cały dzień Katariną. Zobaczysz mnie na streamku, to normalnie z góry na dół to będą gierki katą. Ja się nie dziwię, że ludzie mówią, że on jest najlepszym. Co on robi? Kurde! Uuu! <clears throat> Nie, ja gram Katariną, nie no. Nie, jednak Katarina to jest fajny champion. To jest ciekawe, bo Katarina to jest obecnie D-tier ogólnie, ale im wyżej dywizja się tam patrzysz na statystyki, tym właśnie Katarinka coraz bardziej się wychyla do przodu, ale właśnie, no Katarinka jest też grana praktycznie tylko i wyłącznie przez one-tricków, nie? Więc oni zawyżają powiedzmy te statystyki. Jeśli, nie wiem, na przykład 10 one-tricków Katariny gra w Masterze Plus, no i wiecie, one-tricki no to raczej wygrywają większość gierek i nie wiem, Katarina ma tam 50 1% win ratio, to nie oznacza, że jak pikniesz Katarinę, to masz 51% szans na wygraną. Masz tyle procent szans, jeśli jesteś one trickiem tej katy.
这个是 打死了。
I Divine już jest zakupiony, jeszcze dwa armorki, co on składa? O, a, dobra, już wiem, on będzie. W sumie to już druga gierka, gdzie widzę katevolved robi coś takiego, że po prostu złoży Divine'a, później złoży ten item z dwóch armorów, żeby po prostu mieć dodatkowy armor, a później leci Wit's Enda. I później kończy Omena i reszta to jest raczej jakaś kiwka. No i znowu Katarinka na bocie. Ojejku, jaki to jest stomp. No beifeng za to bierze plate'y. Więc goldowo powiedzmy, że dla niego się to opłaca i może expowo trochę, bo w LoLu to jest dziwne, że więcej expa dostajesz, chyba tak jest, że więcej expa jest za jednego wave'a niż za jednego killa. I to jest takie dziwne, nie? Chociaż z drugiej strony właśnie, jakby na przykład za, nie wiem, killa byś dostał bardzo dużo expa, to też by byłoby to trochę nie fair. To w brązie ludzie by mieli 18 level w 10 minucie na przykład. <laughs> Czy coś takiego, nie? No ale myślę, że powinno być trochę więcej expa za killa. Bo właśnie, jak grasz sobie Katarinką, zejdziesz na bota, a przeciwny midlaner ciągle siedzi na midzie, no to ma no trochę levela przewagi nad tobą, więc to nie jest zbyt fajne. O, Heraldzik i nie wiem czemu oni tak szybko stawiają tego Heralda. Patrzcie, są cztery plate'y, Małka już od razu daje Heraldzika, nie wiem, żeby po prostu coś tam się spodziewa, że przeciwnicy przyjdą na mida. Nie wiem, ale często to widuję i nie tylko w tej gierce konkretnie, gdzie właśnie oglądamy Beifenga, tylko ogólnie, nawet jak sobie gram <clears throat> tam u siebie. No to oni tak szybko stawiają Heralda. Nie wiem, czy się jakaś meta zmieniła, że lepiej wziąć plate'y byle jakie, niż wziąć cały turret. Nie wiem, no dziwne trochę widzę. No dobra. Ziomek. O, ja pierdzielę, czaisz, że dzisiaj jest święto, a ja napisałem do fryzjera: siema, mogę jakąś wizytę, proszę mi tam zarezerwować termin, nie? <laughs> Ja tak czekam, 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 aż mi odpiszą coś, nie? No i stwierdziłem, dobra, chuj, idę się myć, nie? <laughs> I później spotykam mamę i ja mówię, no, że coś tam do fryzjera się zapisałem, ciekawe, kiedy mi odpiszą, a mama mówi, no przecież dzisiaj jest święto. A ja takie, aha. Ja myślałem, że dzisiaj poniedziałek, a dzisiaj święto. <laughs> Nie wiem czemu, bez sensu. Święta powinno się Nie no, żartuję oczywiście. Każdy zasługuje na to, żeby mieć troszkę przerwy, a święta to jest zajebista wymówka. No i dzisiaj grilla trzeba zrobić, widzę. Wczoraj miałem grilla. Znaczy rodzice sobie zrobili, ja nie dostałem żadnej kiełbaski, trochę sadek. A ty miałeś już grilla? Wczoraj była taka pogoda, idealna nawet bym powiedział do grilla. Przedwczoraj to było niestety unlucky, bo deszcz padał, nie w całej Polsce, u mojej dziewczyny na przykład padało.
No i właśnie przedwczoraj to nie było za dobrze, a dzisiaj w sumie, dzisiaj też jest nawet fajna pogoda, fajne słoneczko. Tylko właśnie, chciałbym sobie wodę kupić, ale no niestety, sklepy zamknięte, może Żabka jest otwarta. Żabki często są otwarte i to jest dziwne. Nie wiem, co by się musiało stać, żeby Żabka była zamknięta. Chyba tylko i wyłącznie na jakieś, może na takie giga święto jest zamknięte, nie wiem, na jakieś Boże Narodzenie czy coś tego typu. Chociaż może, nie wiem, bo to Żabka to jest raczej trochę niezależna, nie? Oni właśnie mają plusy takie. Właśnie Katarinka też złożyła ten armor i teraz Magic Resist. No, to jest taki dziwny build pod Katarinę, że po prostu idziesz Divina, później te defensywne staty. I czwarty item to pewnie jakaś Zonia czy coś tego typu. Katarinka skacze, Q nie weszło, widziałem animację, ale jednak i 1000 golda dla Beifenga. Ja pierdzielę, no to mamy comeback chyba, widzę, co? KATEVOLVED. Kurczę, trochę unlucky, bo widziałem tą animację, jak rzucał Q w Varusa, ale stracił wizję na Varusa i niestety Q się nie rzuciło i przez to trochę później zabił tego Varusika.
他 吃个 肉啊，
I to jest właśnie też wada tego builda po prostu, bo wiecie, no Katarinka to jest, Katarinka pod AD to jest inny playstyle po prostu. To nie jest tak, że wiecie, że one-shotujesz i w ogóle. Katarina pod AD to jest taka kiwerka. Ja pierdzielę Qiyana, co ciągle znika, no i raczej nie zginie, nie zginie, nie zginie, nie zginie. Wszystko jest gituwa, nie zginie. Co ciekawe, Beifeng był no na midzie zdecydowanie częściej niż KATEVOLVED, a farmy mają bardzo podobną, tylko właśnie Katarinka 10 killi ma, więc no dużo zrobiło te dwa kille na początku, jak, nie wiem, no zaczynasz linię z Shinem na Katarinkę.
吃肉费了呀，我直接打 一级就出去了，一级 团上单打废了，卡特也起飞了，
Czemu ja mówię Katarinka? Na Katarinie to jest duża przewaga.
但 是 谁给他们这样没用了呀。
Widzu, nie trzeba być koksem, żeby coś takiego wiedzieć. A jak tam u ciebie z Katarinką? Grasz z <laughs> Katarinką, co mówię. Jak tam u ciebie z Katą? Córeczką. Grasz nią, czy tak bardziej wyjebongo? Podoba ci się jakiś inny czempion? Bo wiem, że gracie Katarinką mimo wszystko i dalej mnie pytacie, <laughs> jakie runy na katę, kiedy Conqueror, kiedy Elektro, czy jaka kata jest lepsza, AD czy AP? I powiem ci szczerze, że to pytanie jest zajebiste. Czy Katarina AD jest lepsza, czy AP? I wiesz, czemu jest zajebiste? Bo ja sam nie wiem. Bo każdy gra pod Divina. KATEVOLVED to chyba każdą grę w tej Korei gra pod Divina Katarinkę.
Tylko że właśnie jak była kiedyś popularna po prostu Katarina pod AD bez Divina, tylko tam z Botrkiem i tak dalej, coś takiego było. No to katevolved też coś takiego grał, że jemu się ewidentnie podoba AD Katarinka, a ja jestem starym koneserem AP Katariny, ja po prostu lubię one-shotować, nie lubię jakoś, nie wiem, tak auto atak, puf, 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 ale zajebiście auto atakuje. Ja wolę, wiesz, no z pasywki zadać milion damage'a, ja coś takiego wolę. Ale mimo wszystko niestety Katarina Divine sam w sobie ten item jest taki potężny, że opłaca się go brać i ta runa, co skraca cooldowny na itemy, też jest silna. Naprawdę. Na przykład na Fizza 10 sekund ma Ludens, nie? Ale jak tam zabijesz tam 5 osób, no to ten cooldown się skraca do 6 sekund. To jest giga różnica. I czemu mówię na Fizza? Bo u Fizza to przez to jego W, co jest tam w czasie trwa, no to może sprokować nawet dwa razy podczas jednego trade'a. Więc to jest giga mocne, nie? Tak, Katarinka, trzeba uważać i ulti na nią. Nie, egzościk wystarczył. No i właśnie, Katarinka pod AD i została zjedzona po prostu. Jakby była pod AP, wyobraź sobie, co by się stało z Varusem i z MF-ką. Tak, zginąłby szybciej, ale myślę, że Varusa i MF-kę też by zabił. Trochę unlucky, że Exhausta dostał w tej sytuacji. Trzech przeciwników nie żyje, Niko udało się zabić MF-kę jakoś z tyłu na flance. Na streamie się nauczyłem, że flanka to nie jest od tyłu, tylko od boku. Co ciekawe, o tutaj jakaś kiwka wleciała Nikowska, no i po prostu ucieknie sobie przez dwa turety, no i jest okej, ciekawe. Kurde, widzowie, niby jest 21-11, ale jeszcze gierka nie jest zakończona, nie wiadomo, kto wygra. Bo Katarinka, mimo że no ma te defensywne staty, no i to i tak nawet spływa, bym powiedział, nawet spływa dosyć szybciutko. <clears throat> Ale damage i tak ma potężne. No 10, 2, 2, oho.
这波尾鱼吗？
Zmienił buty, widzieliście? Miał Merkurki i kupił sobie Tabi. Nie wiem, czemu w sumie chciał Merkur.
感觉卡特 还好，现在 这装备死了两波。
Aha, no dobra, ma sens, bo Pantheon ma stuna, Eliska też ma nawet stuna, Varus ma na ulcie, beifeng też ma 2 CC-ki, 3 nawet jak tam, nie wiem, dasz dwa razy wodę, żeby dać stunka.
这 他是不是把 水银鞋 卖了呀？我记 得他刚才水晶鞋 的呀。水晶 鞋卖了，换了个重甲鞋吗？还是我 记错了？
Czy tam unieruchomienie. No ale dobra, myślę, że Tabi to lepszy wybór, bo po prostu jest więcej damage'a AD i lepiej przytankować, nie wiem, dwa autosy więcej niż po prostu szybciej się ruszać chyba, nie wiem, może nie dwa autosy, tylko Tabi to dużo dają, to o wiele więcej się przytankuje.
Varus też widzę nieźle nafidowany, on ma już dwa itemki. On tak szybko klika tab ten beifeng. Okej, tutaj trzeba uważać. Za chwilę będzie Black Cleaver właśnie, żeby trochę penetrować tego armora.
没就直 接打呗，咱俩就直 接打那卡特，他们血量不够啊，他们可以飞出来。
Przeciwny Renekton 4-0, ja pierdzielę, 170 farmy. Co to za człowiek? To nie jest człowiek, to krokodyl. Trzeba uważać na takiego krokodyla, widzu. Dobra, farmimy na side linii. Widzu, pamiętaj o tym. Dobry midlaner podczas mid-game'u farmi side linię. To nie jest tak, że musisz aramować ciągle 24 na 7, bo w brązie, silverze to naprawdę <laughs> często się coś takiego widuje. Że widzisz, czaj, że o, dobra, Liga Legend, czyli napierdalanko i idę sobie na mida 24 na 7.
先 杀了。
Nie rób tego. Ziomek, 24 na 7 to jest stacja otwarta. O północy mają tam przerwę chyba na 10 minut, żeby coś tam z kasą zrobić, ale 24 na 7 jest otwarta stacja. Midlane nie powinien być grany, co ten Pantheon, jakie ulti dziwne. <clears throat> I midlaner nie powinien być na midzie 24 na 7. Właśnie, podczas midgame'u nawet go nie powinno być, no chyba że przepuszował linia i wtedy może podejść, no to wtedy oczywiście można. O, Katarinka, resety, resety, uniknęła chyba to ulti i Katarina zginęła, tutaj ładny flash ze strony Beifenga. Wszyscy na low i właśnie to, co mówiłem, widzowie, niby jest przewaga killi znacząca, ale to nie przekłada się ogólnie na tą gierkę, na teamfight, co nie? <clears throat> Katarina spłynęła. No, Katarina, wbijasz się w środek, więc albo zrobisz kiwkę do teammate'a, albo po prostu zginiesz. Takie są realia tego czempiona. Beifeng ładnie odfleszował, gdyby nie miał flesza, no to też by zginął, a katevolved flesznął się w przód, więc nie miał flesza w tył, więc zginął. Ale jestem, kurde, zajebistym komentatorem. Dobra, kontrol wardzik kupiony dla widza. <clears throat> No i teraz jest Drake dostępny, ale tak samo Baron. I Barona mają dosyć szybkiego. Varus on hit, naprawdę dużo damage'a zadaje Baronowi. Więc Baron, myślę, właśnie, beifeng nawet chce tam pomoc przy tym Baronie. W ogóle Teacher Feng, jak sobie zobaczycie na OPGG, na koreańskim serwerze, to niestety nie działa, jest jakiś, nie wiem, Platyna 3 Lee Sin player i to lekko się zdziwiam, że coś takiego jest. O, tutaj właśnie klon Nico. Tak myślałem, że to jest właśnie klon, bo Maokai bardzo szybko biegł, więc to raczej musi być klon. O, tutaj ładny dodge. Okej, trzeba wyczyścić wizję trochę. I Katarina. O, trapik na Katevolta, widzę. Co się dzieje? I znowu egzościk, ale on nic nie zadaje z tego ulta podczas egzosta, no i właśnie. Kurde, co jest? Jadłem obiad i ciągle mam takie w gardle, nie wiem czemu. Katarinka znowu umarła. Katarina! Nie będę już zdrabniał, sorry widzu. Ale Katarinka znowu się wyjebała.
Więc no, przeciwnicy no muszą trochę uważać, ale Maokai bardzo mądrze to wykorzystał i po prostu wziął Drake'a na spokojnie. Nie ma co szarżować, przeciwnicy mają dwa Drake'i i teraz mapa się zmieniła na oceaniczną, czyli będą kwiatki jakoś obok i ogólnie więcej krzaków. I Varus się wyjebał w tym momencie. Co za nobek. No to co teraz robimy, panie Beifeng, mordeczko, co? Chyba idziemy na bota. Tylko też to jest trochę ryzykowne, bo Varus nie żyje, no to mogą być jakieś próby tego Barona teraz po prostu. <clears throat> A Beifeng nie ma TPK. Więc no trzeba uważać, <laughs> bo FF can't win. No niestety trochę tilted ten Mei Shuchu. Nie wiem, kto to jest. Can't win. Can't win FF, kurde, ale ja bym takich ludzi tak. Znaczy no nie chcę być jak. Kurw, takich ludzi. Can't win, a, będę płakał, że nie możemy wygrać. To idź AFK. Dostań bana, w cipie cię mam. Kilek na MFC. No i chyba na Beifengu też właśnie, może faktycznie potrafią wygrać. Katarina znowu skakanko robi. I triple kill. No i siemanko. Ja pierdzielę. No to jest niedobrze. Teraz na pewno z tego wyjdzie Baron. Ezreal zintował przy okazji dla Beki. No i przeciwnicy jednak nie chcą, jednak chcą tego Barona, jednak nie chcą, jednak nie chcą tego Baronka. Katarinka. No i właśnie, no i to mnie wkurza w tej Katarince, że nie może sobie zabić Varusa, który jest wieżyczką i po prostu <laughs> stał w miejscu i napieprzał. Dlatego mi się AD Kata nie podoba. Trzeba zmienić muzyczkę, nie wiem, co to było, chyba muzyczka, takie chińskie Spotify, tak myślę. Chociaż nawet nie słyszę muzyki. No nie ma muzyki. No to nie wiem co.
刚想去救你一下呢，
O, kasznął na zdrowie. Wielkie dzięki, ziom.
想看能不能救一下。
<clears throat> No, dlatego nie lubię AD Katy. Ale niestety trzeba tym grać czasami. Jeśli masz jakiegoś APK w teamie, myślę, że AD Kata jest git. Jeśli jesteś solo AP, to ja bym szedł po prostu AP. Chociaż to też myślę, zależy od przeciwników, nie? Bo w niektórych przeciwników lepiej wziąć katę, ja pierdzielę, tak Qiyana nic nie bije. Holy shit! Renekton se przeżył tako, ja pierdzielę ten Dead Dance.
这个鱼 没 血了。
No i teraz będzie na pewno Baron. A, czterech ziomków nie żyje, Varus jako jedyny <clears throat> jakoś biega po mapie, ale to jest Baron, widzowie. To jest kurczę Baron. Na jakich przeciwników Divine Kata będzie lepsza? Kurde, nie wiem nawet. Nie mam pojęcia. No w sumie na taką Qiyanę. Myślę, że lepiej po prostu, wiesz, no, grać dookoła cooldownu Divina i przy okazji być tankowaty i wtedy cię Qiyana nie zone-shotuje. A jak jesteś full AP, to możesz zone-shotować Qiyanę, ale ona ciebie też. I właśnie o to chodzi. I myślę, że Qiyana lepiej sobie poradzi z one-shotowaniem przeciwnika, bo ona ma tam CC-ki i tak dalej. Fleszyk znowu i patrzcie, Omen, żeby jeszcze zeslowować. No i to jest Katarina pod AD, taka giga wkurwiająca, ale jest pod dwoma turetami i przeżywa, bo jest giga tanki. 110 golda za turret bounty. Ja zrymowałem? Ja chyba zrymowałem. Zajebisty, zajebiście, rymy ty. A przeciwnicy, o, flash ulti i złapana Neeko, ale beifeng paradoksalnie też i E zostało trafione, mimo tego, że był w krzach, no, w swojej niewidce. No i Ezio teraz od tylca po prostu strzela. Uwielbiam Ezreala, to jest mój ulubiony AD carry. Double kill. No i teraz nie wiem, co mogą szukać tak naprawdę. Nie ma win condition w tej gierce, nie ma.
留不住呀，完全有闪现，
Varus. A to Varus pisał ten can't win. Meishuchu. Jakby pokazał taba. O, no to Varus. Okej, no to Varus pisał can't win. To trochę smutne, kiedy twój najbardziej nafidowany ziomek nie wierzy w wina. To jest trochę smutne. W ogóle APMF-ka, o co chodzi? W patchu 13.8. To jest takie niedobre. Dawno, giga dawno nie widziałem MF-ki pod AP na suporcie. Wiecie czemu w ogóle APMF-ka działała?
直接 来我打一波吧，我觉得不一定会输呀。
Bo to czemu prosi ją piknęli? Bo to była kontra na Zyrę. Żeby te kwiatki one-shotować. I ludzie pomyśleli: Jezus Maria, MF-ka pod AP na suporcie to jakieś giga OP. Nie, to jest kontra na Zyrę. Zamknij łeb. No i właśnie tak było. No i <laughs> nie wiem, ale ludzie po prostu to podłapali, no bo skoro pros grał, to musi to być dobre. O, i ulti, i chyba Interka, no jest Interka. Jeszcze zeslowował z Omena Pantonię, skoczył na trupa w sumie, bo nawet asysty nie dostał. Renekton, bitka, no ale teammateci Katarinki są na tyle mocni, że po prostu nawet jej nie potrzebują.
保不 住呀。
Dziękujemy ci, Katarinko, że jesteś nafidowana i sama nas nafidowałaś. Gierka się skończyła, KATEVOLVED wygrał, widzowie.
对。
Więc mam nadzieję, że wam się odcineczek podoba. Jeżeli tak, to łapeczka w górę i czekajcie na następne odcinki. Kace mi się pysie, siemaneczko, <laughs> papa, do jutra, papatki.